Siemanko, ja Chris, witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry GTA San Andreas. Na początku wykonamy sobie tutaj misję tutaj przygotowawczą do napadu, bo ta pierwsza jest prosta, tego pamiętam. A później zajmiemy się misją na lotnisku. Zostały tam dwie misje tam do wykonania, więc prawdopodobnie po prostu zrobimy teraz tą misję, później tam te dwie na lotnisku i będziemy mieli koniec odcinka. Mam nadzieję, że ta muzyka też w środku mi nie będzie włączała demonetyzacji, co to jest. Mam nadzieję, że nie, bo jeżeli tak, to będzie nasza ostatnio teraz tutaj częsta rzecz. Dobra.
Woozie? You
Oh, Carl.
could at least turn the lights on.
Oh, I thought I had. But this window here must let some light in.
Yeah, this perfect right here. This what we gonna plan the heist at.
Anyone else coming?
Nah.
Couldn't we have done this in my office?
You gotta have a secret place to plan shit like this. That's just how it's done.
Okay, I see where you're coming from. So what do we do?
I guess we gotta make a plan.
Speaking of plans, do you have the layout to Caligula's casino?
Shit. Nah. I guess I gotta go get one.
Meeting adjourned?
Meeting adjourned.
No tak, właśnie pamiętałem, trzeba przejąć sobie plan do kasyna. Tak też zrobimy. W ogóle też z ciekawości patrzyłem tego. Na ile te filmy, wiecie, włączyłem monetyzację na trzech filmach, z czego ten trzeci został włączony już kilka, chyba 2 dni po wstawieniu. Patrzcie, już niczego nie łapię, ale włączyłem na dwóch nowych filmach, które łącznie zrobiły no lekko ponad 100 wyświetleń te dwa filmy. Na tych dwóch filmach zarobiłem 0,08 dolara. Czyli nie jest źle tak naprawdę, bo mam CPM 2 dolary, to znaczy, że na 1000 wyświetleń mam około 2 dolary za 1000 wyświetleń, no nie? Więc jak ja robię 6-7 tysięcy wyświetleń dziennie, miesięcznie, mam około, kurczę, no paręnaście dolarów miesięcznie, więc nie jest źle.
Gangbanger, what's your beef, man?
Dobra. Naprawdę mam około 8-10 dolarów miesięcznie będę mógł zarobić, jeżeli tak to będzie się tutaj trzymało. To będzie spoko wynikiem. No to, że nie wiedziałem, że to aż tyle, a tam sądziłem, że jakieś 10 dolarów to raczej by mi zajęło 2-3 miesiące zebrania, a tu może się okazać, że no jakby się udawało chociaż 5 dolarów miesięcznie, to było zajebiście. Bo wtedy to jest tego 60 dolarów rocznie. No to już jest chociaż na jedną jakąś gierkę, no nie? Premierowo. Do kupienia. Ale idziemy do kasyna, lecimy. Nie do kasyna, tylko tutaj. City Planning Department, ok.
Tak więc wchodzimy. Musimy te właśnie wydobyć zdjęcia. Gdzie nawet do babki podejść.
Can I help you, sir?
I'd like to see the architectural plans for the Caligula's Casino, please.
Okay, sir, are you aware that the reproduction of such plans is prohibited?
Tak.
Yeah, I'm only after some reference.
You'll find the plans on the top floor.
Okej. Spoko. Nie, ja nie będę robił żadnych zdjęć, proszę pani. Ja ten aparat wziąłem tak po prostu. Bo lubię robić zdjęcia, o, kafelków. O, proszę. Jestem architektem kafelków i po prostu chciałem się zainspirować tymi kafelkami tutaj w tym miejscu. Okej, gdzie my jesteśmy teraz? Jeszcze wyżej, ja pierdzielę, trzeba wejść na samą górę chyba. Odciąć jej uwagę. O tak, bo tam nie można wejść. Idź tam i sprawdź, czy może wywołać zamieszanie. Okej, wywołamy zamieszanie. Zaciśnięte pięści, twarda bania. Ty nie rób zamieszania, jakoś tak to leciało. Gdzie to będzie? Tutaj chyba. Te stare rozpadają się, zniszcz je w dowolny sposób. Ja mogę w ogóle tym? Okej.
Everybody out! This is not a drill.
Pokonaliśmy ćwiczenia. W takim razie my udajemy się
Hey, watch the stoop.
do góry. Mamy to. Ale chyba się nie uda.
Where are those damn firemen?
More.
Wypierdalać się stąd, panowie. A to będzie niezła nawalanka. Nie pamiętam.
You're gonna die.
No, no.
You're
Wypierdzielać mi stąd, panowie. Policjanci niegrzeczni. Dwie gwiazdki, to nie jest tak źle. Okej, tak jak chodzimy cały czas na dół.
Hey, you want to get jumped on?
Special Agent Big Smoke, jak to mówił Carl w jednym z pierwszych odcinków.
Oh,
Jak ten Big Smoke odpierdalał te jakieś przewroty. Przeładujemy sobie broń. Dobra.
You enjoying this?
Pięknie. I kolejny schodzimy. Fajny też sposób na schodzenie z tych schodów. Załatwiony kolejny typek, dużo tych będzie?
I got a clear shot.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
You have the
Coś tu jeszcze jest? Dobra, spierdalamy stąd, mnie jeszcze zabiją. Nie mam czasu do stracenia. No i chuj, zginąłem.
Ruined my ATA.
No i chuj mi w dupę. W takim razie. Widzimy się za chwilę. Okej, dojechałem. Udało się tutaj przekazać te plany. Więc misja zakończona sukcesem.
Get this film developed for Woozie.
You got it, CJ. Good work.
Pewnie, że dobra robota, szacuneczek wbity. Teraz tak, mamy tutaj kolejne misje dostępne, ale oto ta misja polega na śledzeniu kogoś tam. Mi się wydaje, że możemy się teraz... Nie, mówiłem, że się udamy teraz na tę misję tam na te misje związane z lotniskiem. Tak więc zaraz to zrobimy. Tam mówię, tam są dwie misje. Ale w miarę długie. Znaczy jedna jest w miarę długa i ciężka, więc musimy się tutaj zaopatrzyć w kamizelkę. I w takim razie polecimy sobie do niej jetpackiem. Bo to jest ta misja, gdzie musimy do tej bazy wojskowej wejść. I tak więc nam się przyda ta broń. Później będzie jeszcze jedna misja z tym, z pociągiem, gdzie będziemy musieli jakiś pociąg gonić, zastrzelić tam jakichś ludzi, powniszczyć coś tam. Te dwie misje po prostu sobie wykonamy w tym dzisiejszym odcinku. Możecie zostawić oczywiście łapkę w górę oraz subika. Ja czekam, aż też w końcu się pojawi ta możliwość tej karty społeczności. Na to, w sumie to jest taki jeden z największych plusów, jakie czekam, bo zarabianie spoko. Jak faktycznie by się udawało, to chociaż $5 miesięcznie zarabiać z tych filmów, to spoko. Ale chodzi głównie mi właśnie o tą kartę społeczności, to jest bardzo fajne. Gdzie ja kurde, ja do Łuziego lecę. Tego do Zero. Dobra, lecimy tam. Ale no mówię, najważniejsze dla mnie w sumie teraz jest ta karta społeczności tego YouTube'a i też mam nadzieję, że jakoś te filmy może będą bardziej promowane teraz, jak YouTube na tym zarabia, ale to już tam nieważne. Na razie mi więcej do szczęścia nie potrzeba, ważne, że była karta społeczności, to zarabianie, coś tam się zawsze wpadnie. Mówię, jakby się udało rocznie, tak jak mówię, około, chociaż zrobić te $60 na jedną pełnoprawną grę, no nie? To by było spoko. Ale zobaczymy, jak to będzie. Zobaczę tak naprawdę po pierwszym miesiącu. Teraz właśnie poczekam sobie miesiąc i sprawdzę sobie, ile po prostu przez miesiąc kanał zarobił, no nie?
Właśnie też jestem ciekawy, jak tam wam się reklamy wyświetlają, bo ja sprawdzałem parę razy i u mnie właśnie reklamy się wszystko ładnie wyświetlają. Przeważnie ta jest często jest na początku, ale czasami się ona również nie pojawia na początku. W środku się pojawiają, a na końcu rzadko. Ale ogólnie patrzyłem, to 2-3 reklamy się pojawiają zawsze na każdym filmie. Ja też tych reklam nie daję dużo, ale w sumie myślę, że da się troszeczkę więcej niż te jedno na początku, jedno na końcu, to jest pewne i daję w środku 3, może teraz będę dawał 4-5 w środku, co 7 minut powiedzmy. Skoro i tak się wszystkie nie wyświetlają, to właśnie się tam 2-3 wyświetlą w takim razie, w takim układzie. A my jesteśmy już na miejscu. Kolejna misja. A, zapomniałem, między 20 a 6, dobra. Idziemy tak razie się przespać tutaj. Się przespać, zapisać grę tak naprawdę. I wychodzimy. Myszka działa, ok, więc jestem spokojny. No to nie bywałem, spokojny. Będzie trzeba, to pójdę na wojnę. Świecący końcem Moncler. Kocham numer szklanki, jestem wielkim fanem szklanek. Dobra, lecimy.
Hail, fellow, well met. Namaste. Peace, Carl, my brother.
Hey, Truth, where you at?
Just checking that you are no longer on government business. Where is he?
How the fuck would I know, man? He like the devil. Hey, man, you okay?
Everything is transient. Whoa, man. I'm passing through life same as every man.
Okay.
Do you have any idea what you're doing for Toreno?
Nah, I seem to be on the need-to-know basis.
Oh, no, man. Two lies don't cancel each other out. You know that. We pay them to lie to us. Is that what our founding fathers wanted? No more, friend. No more. We're not alone.
Get off me, man. What's going on?
Everything is going on. Don't you get it? There's a place, not even on the map. A train is about to leave. It can explain better than I ever can. Boy, this is going to blow your fucking mind. We got work to do. You better drive. I'll explain. Elegance does not even touch it.
Tak więc naszym celem jest zdobycie projektu.
Hey, Truth, do we have a plan here? Go, go, go! Hey, hold up, dude.
A dziwne, że nie widzieli tego. Właśnie fajnie by było, jakbym dostał, kurde, jakąś broń. Jakąś cichą, na przykład pistolet z tłumikiem. Wiem, mogłem to pomyśleć wcześniej, no wiem. Zaraz będzie ciężko. Okej, czyli mogę zestrzelić dwa reflektory. Okej, mam snajperkę. Jak działają te gogle? Aby włączyć tryb termowizji. Okej. To jest przydatne na pewno. Więc tak, to jest pierwszy gościu. Nie wiem, wydaje mi się, że najlepiej będzie ich po prostu ze snajperki polikwidować. A nie, mam pistolet z tłumikiem. No, dobra, to powkradamy się, a co mi szkodzi, mam dopiero 18 minut materiału. Możemy się powkradać. Tutaj się zatrzyma tylko. No, a całe szczęście tego nie słyszeli. Ten gość się teraz tam obróci, gdzieś się idzie. Kurde, nie mogę trafić w głowę. Pięknie. Ten reflektor mnie wkurwia. A gościu teraz mnie chyba usłyszeli. Tak czy nie? A dwa reflektory mogę zniszczyć. Okej. Nie, na razie chyba jest cisza. Nie, jak mi się nad gości nie pojawia znacznik, to nie do tego. Nie dam rady zabić. To pamiętam. A nie, dobra, udało się. Tu są kolejni. Na przykład ten. Trzeba będzie to polikwidować. Naprawdę to jest ciężkie. Jak to jesteście tak to po cichu. Kolejny zabity. Oni tam mają M4. Tak więc coś biorę. To zawsze lepiej mieć M4 niż nie mieć. Okej, gdzie oni tu są?
I tak musimy tą stroną mniej więcej iść. Dobra. Tu jakiś reflektor wali.
Possible intruder sighted. Condition blue. Set searchlights to tracking mode.
Kurde. Jaki tracking mode? No jak możesz mi...
This is a code red. All personnel adopt intruder protocols. All towers are cleared to use lethal force.
Kurde.
Repeat, lethal force.
Jakim cudem to je widzą?
Lockdown protocols initiated. Blast doors and security tower isolated.
Dobra, dobra. Kolejny zabity. Pięknie. Że pozabijać tutaj, mamy przewagę, że ich tutaj widzimy. Dam radę go zestrzelić, czy nie? Nie, ale tu jest jeden gościu. Ale oni się zachowują tak, aby kurde tutaj głusi byli, nic nie słyszeli. Kurde. A daleko jestem. Ale nie, myślałem, że na mnie rzucą teraz wszyscy. A tu w miarę spokój jest. Dobra. Pobawimy się w takim razie. No tutaj w sensie są bardziej agresywni. Wejdziemy tutaj na górę po karabin, bo mało amunicji mamy. Tu też widzę. Amunicja do M4. Pięknie. Pamiętam, że tutaj będzie też dostępny minigun w tej misji. Tak więc się nie mogę doczekać. Tutaj już jeszcze wyżej będzie ta M4. Na chuj, zniknęła już. Ale też szybko znikają te bronie. Ale dobra, my możemy w takim razie tutaj snajperką podziałać. Teraz tak, to jest Z czy X? X, ok. Bang. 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 Raz. Bang. Bang. Kolejny. Kurde, a ta snajperka to jest tego. Kozacka.
Need some R&R. Must have been nothing.
Wiecie, co on gościu mówi? Must be nothing? Że to musi być nic?
I need some R&R.
Dobra, idź sobie stąd. Ej, no chyba wszystkich rozpierdoliłem. Tam jeszcze jest jeden. Okej.
I'm moving up!
No to jest tak jakby pode mną. A on teraz tutaj stoi tam. Tam, pamiętaj, tu jeszcze jakiś jeden gościu jest, o, dokładnie. Dawaj, nastrzelaj w niego.
Need some R&R.
No dobra, w takim razie wszyscy zostali wystrzeleni tutaj. Tak naprawdę misja jest banalna.
I'm moving up!
Broń to jest mocna, ta M4. No dobra, my możemy w takim razie sobie tam po prostu wejść do środeczka, tutaj nic nam już nie przeszkodzi. Nie, rozwalenie tych gości było banalne. Ja myślałem, że oni się na mnie rzucą, tak dalej. Będą biegli do mnie. A tu nie, pamiętam, że teraz tędy musimy wskoczyć. Okej. Mam tutaj żyćko w razie co. Dostań się przez strefę 69 do laboratorium badawczego, gdzie znajdziesz dostęp do czarnego projektu. A tutaj kilka grup personelu wojskowego, okej. I co, tak patrzę, to chyba wykonamy sobie tylko tą misję dzisiaj. Mamy już 26 minut materiału. A to jeszcze parę minut zostało.
Installation personnel, please be aware we are at condition red. This is not a drill. This facility has been breached.
To nie są ćwiczenia, okej.
All security personnel head to the research labs now.
Dobra, na razie to jesteśmy niewidoczni.
Personnel reminded that the downloading of pornography is strictly prohibited.
Okej. Panie, tu jest minigun. A to będzie napierdalanka.
The Composites Lab would like to remind Diagnostics that their fridge is off limits to diagnostic staff.
A gdzie ty jesteś, gościu?
Could whoever stole the Composite Lab's mugs please return them? All personnel wishing to go to Shazam tonight, please inform reception at your earliest convenience.
Pięknie. Troszeczkę się tutaj oddalę od siebie. Bęk. Ale ta amunicja tutaj szybko znika, więc prawdopodobnie szybko się ona skończy też.
Could the owner of the alien toaster in the Diagnostics Lab's fridge kindly remove it?
To jest chyba to, nie? A nie, nie, czekaj, ja muszę ten jakiś projekt zdobyć po prostu. A więc idziemy do przodu.
The Globulus Deli have arrived in the canteen.
Okej. Chodźcie tu, panowie.
Tonight's menu is posted in the canteen. Barf bags can be ordered from Human Resources.
Jeden nabojem wszedł.
I'm getting the heebie-jeebies.
A wziąłem tutaj, kurde, karabin.
I to jest... Nie wiem, gdzie on jest, ten gościu. Gdzieś chyba jakiś inny zupełnie poziom. Tam widzę, ktoś biegnie.
Personnel found stealing alien technology will not be invited on the next staff night out.
Tam widzę jednego ziomeczka. Bęk. Sorki, kolego.
Could all personnel remember that the quarantine breach alarm test has now been moved to Monday morning?
Lecimy w takim razie. Bęk, kolejny. Zniszczony. I tu to jest. A co to jest? Wyrzutnia sam zniszczona, okej. Jaki mamy tutaj cel kolejny?
Can personnel please make sure that they shut all the windows before they leave tonight?
Musimy wydać coś tam zebrać, pamiętam jakąś chyba teczkę, coś w tym stylu. Dobra, no tutaj nigdzie nie pójdę, więc to mamy już tak jakby sprawdzone wszystko.
Has anybody seen my screwdriver?
Sprawdzimy sobie teraz
I think I left it in the composites lab.
to pomieszczenie, sprawdzimy sobie. No to wygląda, jakby pokazywało to.
Personnel are reminded that running in corridors whilst holding scissors is not permitted.
Łacie, no to ewidentnie tutaj, chociaż może to gdzieś tutaj wyżej jest. Tam jest tylko to jedno pomieszczenie. Tak więc nie tędy droga.
The sprunk machine has now been refilled.
Tutaj jest jakieś jeszcze przejście. A pamiętam, tu można się po prostu poruszać pomiędzy kanałami, tak jakby. O, i pewnie tutaj będzie wejście tam, pewnie. Dokładnie. Nagle więcej wrogów. Wiecie co? Okej, tamten zabity. A dobra, weźmiemy chyba te sobie te karabinki. Po prostu napierdalamy do nich. Bęk, lecą liście. O kurde! To mi jeszcze gnój wyszedł. Wypierdzielaj stąd.
All kinds of shit.
Ale to są wojskowi, naprawdę. Chodzi byle wiadomo kto, nie będę mówił tego koloru, bo jeszcze dostanę demonetyzację. Do bazy wojskowej z M4, snajperką i kamizelką kuloodporną. I oni sobie nie mogą poradzić z nim? No takie wojsko troszeczkę do dupy.
Please, no more violence. Take my pass card and go.
Spoko. Dobra. Dam ci szansę, bo zachowałeś się dobrze.
Code red. Code red. Intruder has penetrated the project. All military personnel to the launch bay immediately.
Wypierdzielać mi stąd. Będą kolejni pewnie, ta? Pamiętam. A, bo to jest te schody. Jezu, najgorsze strzelanina na schodach. To jest bardzo częsty motyw w wielu grach. Tak dalej.
Okej. Tam jest jeden gościu. Wypierdzielaj mi stąd. Czy zwłaszcza strzelanie na schodach zawsze jest ciekawa, bo no trzeba było naprawdę tutaj dobrze kontrolować swoje miejsce, że nagle po prostu i pilnować tych schodów. Jak widzicie, mi to idzie całkiem dobrze. Kolejny tutaj skill do M4. Ja zobaczycie oczywiście, czym będzie ten czarny projekt. Ja już wiem czym. Podpowiedź. A, już widzicie nawet. Korzystam z niego dosyć często. To jest też ten cały projekt. Jeszcze wezmę tutaj sobie karabin. Nawet to, co Trud chciał, musisz uciec za pomocą plecaka odrzutowego, wylatując przez wyrzutnię dokładnie nad tobą. Okej. No ja już dobrze wiem, jak działa to.
Intruder is stealing the jetpack. All military personnel outside and fire at will. Take him out!
Dobra.
That's a $60 million project. Get the General Mills on the line.
Dobra, uciekamy w takim razie. Musimy go gdzieś tutaj odnieść. Za chwilkę będziemy kończyć odcinek, więc możecie już zostawić nawet hashtag baza69. Jeśli dotrwaliście do końca. Tak jak mówię, jutro jest w piątek, o nie? To jutro w piątek widzimy się na odcinku z Sherlocka Holmesa oczywiście. W sobotę prawdopodobnie filmu nie będzie, bo... Chociaż nie, w sobotę mogę wam puścić film, w sobotę wam puszczę, w niedzielę filmu nie będzie. Tak, w sobotę dostaniecie film, w niedzielę nie będzie żadnego, bo w sobotę właśnie mam imprezę, a ona jest o 20, więc tak jak mówię, nagram sobie tego dnia w sobotę dla was materiał na niedzielę. Nie, na sobotę właśnie, w sensie. Puszczę wam go w sobotę, a w niedzielę zrobimy sobie przerwę, ja też będę musiał sobie w niedzielę poodpoczywać troszeczkę pewnie po imprezie. Wiecie, o co chodzi. Zobacz, oczywiście to będzie GTA San Andreas, mówię, bo Sherlocki są tylko w wtorek i piątek, o nie?
Carl, dude, man.
Hey, here you go. You better stash it somewhere fast.
Far out, have a nice trip, dude.
Hey, wait a... Was it too much to ask to get a lift in the town?
Misja wykonana. Uhuhu. Dobra. W sumie, wiecie co, ja już wiem, jak zakończyć. Widzicie tą skocznię? Kurwa, ja muszę to zrobić. Ja wiem, że prawdopodobnie zginę. Ja wiem, że prawdopodobnie mi stracę wszystkie bronie. Ale kupię sobie, mam 48 tysięcy. To musi być skok. Tak więc słuchajcie panowie, jeszcze rady wyłączę.
They say?
No siemano, witajcie panowie, będziemy skakać. Jest wysoko, jest wysoko, 50 metrów. Będziemy skakać. Tutaj zobaczcie, same nowe Shimanochy. Kurde, nowy tutaj rowerek. Lecimy w takim razie. Dawaj, dawaj Maniek, to już się kameruje. Dawaj Maniek, to już się kameruje, lecimy.
Ała, kurwa! Jak boli! Ała! <laughs> Nie, troszeczkę nie wyszło, bo myślałem, że przeskoczę. Ja nie przeskoczyłem, ale było blisko. Dobra, nie zginąłem, to jest ten plus. Tylko chuj, tam muszę stąd wypłynąć, a ja mam te... Nie mam limitera klatek, dobra. Nieważne, w takim razie koniec odcinka tutaj. Widzimy się na kolejnym odcinku w piątek. Sherlocka, czyli jutro. W sobotę w GTA San Andreas, w niedzielę robimy sobie dzień przerwy. No i potem poniedziałek oczywiście GTA San Andreas, wtorek Sherlock. Takie są na razie plany na najbliższe dni. Zostawcie oczywiście łapkę w górę. Subikajcie, jeśli jesteście nowi. I co, to był Chris. Elo, cześć, na razie.